Piechota ta szara piechota, maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Panie pułkowniku, dowódca uroczystości kapitan Stojanowski melduje pododdziały garnizonu Oleśnica do uroczystego apelu z okazji Narodowego Święta Niepodległości.
W imieniu swoim własnym, w imieniu dowódcy garnizonu Oleśnica, pułkownika Zdzisława Nowaka, w imieniu pana burmistrza miasta Oleśnicy Jana Brąsia, w imieniu pana wójta gminy Oleśnica Marcina Cassini, pragnę wszystkich bardzo serdecznie powitać.
Poczet flagowy z okazji Narodowego Święta Niepodległości. Flagę państwową podnieść!